Yo, wszystko gotowe?
Wydaje mi się, że tak, ale sprawdźmy jeszcze checklistę.
Okej. To jest, to jest, to jest. Świece i łańcuch mamy w zapasie?
Nie brałem na zapas, Maciek. Jedź do Olek Motocykle, zdążysz.
Dobra, to pędzę. Dzień dobry, cześć. Potrzebuję pilnie świecy N G K i łańcucha C Z do GasGasa trzysta pięćdziesiąt Enduro.
Mamy, ale nie damy. Najpierw musisz podjąć nasze wyzwanie.
Wow, okej. Chodźmy. Uff, nie było łatwo.
Ale miałeś świetny czas. Tu masz swoje części.
Super, dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dzięki, na razie.